Fani BTS i BLACKPINK nie mogą się zdecydować, która k-popowa grupa jest najlepsza. Każdy fan szaleje na punkcie swojego idola. Zobacz, kto wygra. Każdy fan BLACKPINK pamięta wielki brokatowy czołg z jednego z ich teledysków. Czołg tu jest! Super! Posmaruj czołg klejem Elmer's. Posyp srebrnym brokatem. Zrób tak samo z gąsienicami czołgu. Wszystko błyszczy, wygląda wspaniale. To czołg, którego BLACKPINK użyło w ich teledysku Du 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 Du. Zobaczmy materiał zza kulis. Niełatwo jest gryźć popcorn, rapować i balansować na wielkim dyskotekowym czołgu. Ale BLACKPINK potrafi zrobić wszystko. Czy mamy jeszcze jedną fankę BTS? Przyszłaś do odpowiedniego miejsca. LaLiLu jest gotowe na jeszcze jedną przemianę. A może przefarbujemy włosy na niebiesko? Przedłużenia włosów są gotowe. Usuń stare włosy. Nie martw się, Shane. Twoje nowe włosy będą znacznie fajniejsze. Przyklej przedłużenia jeden za drugim. Przytnij włosy, tworząc fryzurę bob. Usuń rzęsy na dolnych powiekach. Kolorowe włosy i nowa fryzura sprawiła, że Shane wygląda zupełnie inaczej. Wytnij strój z niebieskiego dżinsu. Zszyj i zrób urocze dżinsy. Przeróbmy strój na bardziej grunge'owy. Odczep kilka nitek, zrób nacięcia, niech materiał wygląda na starszy. Zrób kamizelkę z cekinowego materiału. Kurtka jest prawie gotowa. Jeszcze chwila i nacięcie w dekolcie przemienia ją w olbrzymi kołnierz. BTS na wielu sesjach i wywiadach noszą dżinsowe stroje. Przygotował je na tę okazję najlepszy stylista Korei Południowej. Ufam zdaniu profesjonalistów. Shane ma w pokoju koc BTS, a jej ściany są całe przykryte plakatami zespołu. Potrafi całymi dniami słuchać piosenek swoich idoli. Na zewnątrz jest nieco chłodno. Co założyć? Mam dwie opcje. Dziś nie chcę zwykłej kurtki. Ale ta wygląda idealnie. BTS pokochaliby mój wygląd. Nie mogę się doczekać kolejnego koncertu. Zróbmy sukienkę dla Meg. Złóż materiał na pół. Wytnij materiał w ten sposób. Przyklej rzep. Zrobiliśmy pufiastą dwuwarstwową spódniczkę. Dodajmy gorset.
Przetnij materiał i zegnij krawędzie, tworząc piękny dekolt. Dodaj rzep. Zrób dwa puszyste rękawy. Sklej elementy razem do stworzenia sukienki i udekoruj tył wielką kokardą. Sukienka wygląda fantastycznie, ale wyglądałaby nawet lepiej z nadrukiem. Teraz jest super! Ta ręcznie robiona sukienka jest taka wyjątkowa. Wyczesz włosy i zrób kok. Meg trzyma w ręce lody. Kocham lody. I oczywiście BLACKPINK. <laughs> Meg wraca wieczorem do domu. Ściany jej pokoju są pokryte jej ulubionymi idolkami. Jestem taka zmęczona. Dobranoc. Obym miała miłe sny. Tej nocy Meg śniła, że była najpopularniejszą piosenkarką Korei. Jej piosenki od razu pokryły się platyną i zajęły pierwsze miejsca list przebojów. Dziękuję wszystkim moim fanom. Wszystko wam zawdzięczam. Zróbmy planetę z teledysku BLACKPINK. Pomaluj styropianową kulkę tak, by wyglądała jak globus. Najpierw namaluj oceany, a następnie kontynenty. Dodaj nieco detali metaliczną akrylową farbą. Chciałabym pójść na sesję nagraniową teledysku. To pierwszy raz, gdy widzę prawdziwe rzeczy, z którymi pracowali artyści K-popowi. Zróbmy krzesło. Potrzebujesz małej kostki Rubika. Pomaluj czarną farbą akrylową. Napisz litery na bokach kostki. Niech mówią BLACKPINK. Kim dała Meg kostkę na jej urodziny? Nie jesteśmy pewni, czy ją rozwiąże, ale jest bardzo dobra w tańcu. Dodaj elementy dwustronnej taśmy do siatki. Teraz będzie łatwiej dodawać zdjęcia BTS. Dodaj kilka naklejek i klucz wiolinowy. Użyj drewnianych liter do zrobienia podstawy moodboarda. Posyp każdą literę brokatem różnego koloru, żółtego, pomarańczowego i fioletowego. Moodboard jest gotowy. Może zawisnąć w pokoju. Dziś jest bardzo ważny dzień. Dziś idę na koncert BTS. Tak! Barbie, baw się dobrze!
Weźmy ciało zepsutej lalki Barbie. Musimy tylko znaleźć głowę. Zrobione! Skróć rzęsy zmywaczem do paznokci. Barbie ma teraz nowy makijaż. Ups, lalce brakuje nieco włosów, ale nie szkodzi. Mamy pewien pomysł. Pomaluj głowę farbą akrylową, przytnij satynową tasiemkę, przypal jedną krawędź i rozszczep nitki na drugiej stronie. Przyklej przedłużenia włosów. To trochę rozczochrana fryzura. Zróbmy kucyk i zabezpieczmy lakierem do włosów. Przytnij włosy. Proszę, modny bob jest gotowy. Lalilu ma najlepszych stylistów. Zrób spodnie z rozciągliwego materiału. Wytnij dwa elementy. Zszyj razem nogawki. Wow, pasują tak dobrze. Musimy zrobić pasujący top. Biała koszulka będzie najlepszym wyborem. Zróbmy kurtkę. Zrób obrysy i wytnij odpowiednie elementy. Dobra robota! Musimy tylko dodać rękawki. Nasz krawiec robi stroje dla najbardziej sławnych gwiazd K-popu. Lalilu znowu wykonało świetną robotę. Jedno spojrzenie na pokój Barbie wystarczy, by zgadnąć, która grupa jest jej ulubioną. Ściany są udekorowane zdjęciami jej idoli, a ponad łóżkiem wisi wielkie logo BTS. Barbie nawet nazwała swoje koty Jimin i Jungkook. Pokój zainspirował Barbie do napisania jej własnych piosenek. BLACKPINK też ma oddanych fanów. Odrysuj lalkę na kawałku spandeksu. Zamocuj materiał szpilkami i wytnij elementy. Zszyj razem body. Pasuje jak ulał. Wytnij okrągły kołnierz z czarnego papieru piankowego. Wybierz koronkę. To wygląda dobrze. I przyklej do kołnierza. Użyj brokatowego tiulu do zrobienia długiej peleryny. Zaciśnij w ten sposób. Przyklej frędzle. Zakryj szew kołnierzem. Dodaj spódniczkę z papieru piankowego. Załóż czarne buty. Udekoruj włosy cekinowymi tasiemkami. Zrób wysoki kucyk.
Wow.
Zrób przedłużenia włosów z białej tasiemki. Przypal jedną krawędź i rozszczep nitki na drugiej stronie. Przyklej białe przedłużenia w ten sposób. Dodaj klejącą warstwę i posyp brokatem. Teraz na policzku Kim jest brokatowa łza. Fanka BLACKPINK wygląda tak fajnie. To bardzo modny styl. Kim jest prawdziwą trendsetterką.
Jej idolki zainspirowały ją do ciężkiej pracy w swoim zawodzie. Lalka chce zostać znaną modelką. Z łatwością umie naśladować pozy z teledysków BLACKPINK. One naprawdę mnie inspirują. Pokażę ich prawdziwe emocje podczas sesji. Wow, te fotki wyjdą świetnie!
Aha.
Kogo lubisz bardziej? BTS czy BLACKPINK? Daj nam znać w komentarzach. Daj łapkę w górę, subskrybuj LaLiLu i kliknij w dzwonek, by nie przegapić nowych filmików.